Siema. Druga lekcja transurfingu, którą mam zawsze ze sobą, jak panie z reklam płynów do płukania tkanin. Tak, dzisiaj druga lekcja z lekcji 78. No i czytam. Lekcja nazywa się Włamanie do marzenia sennego. Zasada brzmi: uświadom sobie, że twoje życie to gra, którą ci narzucono. Dopóki bez reszty pochłonięty jesteś tą grą, nie jesteś w stanie obiektywnie ocenić sytuacji i w najmniejszym stopniu wpłynąć na bieg zdarzeń. Najpierw zejdź na widownię, rozejrzyj się dookoła jasnym spojrzeniem i powiedz sobie: w tej chwili nie śpię i zdaję sobie sprawę z tego, gdzie jestem, co się dzieje, co robię i dlaczego. Następnie wejdź na scenę i kontynuuj grę, pozostając widzem. Masz teraz ogromną przewagę. Świadomość. Włamałeś się do tej gry i uzyskałeś możliwość kierowania nią. I wyjaśnienie. We śnie znajdujesz się we władzy okoliczności, ponieważ umysł drzemie i bez sprzeciwu akceptuje wszystko takim, jakie jest, jakby wszystko szło jak należy. Na jawie się dzieje przykładowo to samo. Wydaje ci się, że rzeczywistość istnieje niezależnie od ciebie i nie masz siły na nią wpłynąć. Niemal pogodziłeś się ze swoją dolą. Zbiorem danych ci zdolności i warunków środowiska, w których przychodzi ci bytować. Pozostaje tylko płynąć z prądem losu, od czasu do czasu podejmując słabe próby upomnienia się o swoje prawa. Czyżby niczego się nie dało zmienić? Oczywiście, że się da i to w jakim stopniu. I ty to zrobisz. Tak tu jest napisane. Ty to zrobisz. Dotychczas postrzegałeś rzeczywistość tak, jak cię tego nauczono. Teraz uświadom sobie rzeczywistość jako sen. Tylko w świadomym śnie jesteś w stanie naprawdę kontrolować sytuację. Na scenie każdy ma swoją rolę i każdy w jakiś sposób z tobą współdziała. Czegoś od ciebie oczekuje, coś narzuca, o coś prosi, czegoś żąda, pomaga albo przeszkadza, kocha albo nienawidzi. Spójrz na tę grę świadomie, z boku, a wówczas sam wszystko zrozumiesz. I teraz taki może mój komentarz. Otóż tutaj padło takie hasło jak świadomy sen. I o tym będzie mowa, że włamując się do marzenia sennego, bo tak się właśnie nazywa ten rozdział, jesteśmy w stanie wpłynąć na rzeczywistość. Wiem, bo niedawno oglądałam Incepcję i tam właśnie, no rzecz była o włamywaniu się do snu innych ludzi po to, żeby coś tam od nich wyciągnąć. I rzeczywiście we snach mamy dostęp do naszej podświadomości. Sama kiedyś miałam taką sytuację, że osoba koło mnie zaczęła lunatykować, mówić przez sen i kiedy zaczęłam zadawać tej osobie pytania, no to się okazało, że mówiła prawdę. I można było po prostu od tej osoby wyciągnąć najgłębszy sekret. Okej, to wszystko nie jest takie jednak oczywiste, bo mój mąż mi przypomniał, że była jakaś taka sytuacja, że zapytał mnie o coś we śnie i ja potwierdziłam, mimo tego, że to absolutnie nie była prawda. Także chyba jednak muszę cofnąć to, że od jakiejś osoby można coś tam wyciągnąć. Ja tam nie wiem, jaka jest prawda. O czym jest jeszcze tutaj rzecz? Spójrz na tę grę świadomie, z boku, a wówczas sam wszystko zrozumiesz. No rzecz jest to świadomości, nie inaczej. Ja to tak interpretuję, że kiedy człowiek uświadomi sobie, że życie to jest forma gry, której oczywiście nikt z nas nie rozumie i nie ma jakichś takich naprawdę ogólno przyjętych zasad dla wszystkich, tylko każdy sobie sam te zasady ustala. Ja tak uważam, że tak jest właśnie w tej grze. No to cóż, to wtedy po prostu się troszeczkę tak inaczej żyje, nie?
Słyszałam, że ostatnio takie hasło jest modne. Zrobię to dla fabuły. O, więc ja na przykład dla fabuły nagrywam ten film. No i tak, no i właśnie tutaj jest napisane, że we śnie znajdujesz się we władzy okoliczności i wydaje się, że w życiu jest tak samo, dopóki we śnie się nie przebudzisz, czyli sobie nie uświadomisz, że to jest sen i w taki sposób właśnie możemy śnić świadomie. W internecie jest bardzo dużo na ten temat poradników. Ja mogę o ciebie powiedzieć, że guayusa, ostrokrzew jakiś tam, jest pomocny. Amanita muscaria, muchomor czerwony, sprawia, że nasze sny są bardziej kolorowe, ale nie reklamuję muchomora czerwonego, bo nikt mi za to nie płaci. Nie, żartuję. Ale dlatego go nie reklamuję, bo potem będzie inba, że influencerki polecają muchomory, a one są trujące, także muchomorów nie zbieramy. Nie polecam amanit też z innego powodu, a to dlatego, że można z nimi przesadzić. W każdym razie tutaj Zeland rzuca takie potężne hasła jak przebudzenie, jak przejęcie kontroli, świadomość. Tylko no właśnie, co to tak naprawdę oznacza? Bo człowiek przebudzony w dalszym ciągu ma tylko ograniczony wpływ na rzeczywistość, tak przynajmniej to wygląda z mojej perspektywy. No to ostatecznie niestety i tak wszystko można zamknąć do tego nie wiem. Słyszałam, że jedną z najskuteczniejszych metod, jak zacząć śnić świadomie, to być świadomym nie śniąc. To znaczy nie podczas snu. O, czyli warto jest czasami się po prostu zatrzymać, zapytać siebie, czy to, co się dzieje, nie jest snem, czy moje ręce wyglądają tak, jak wyglądają, czy nie ma nic nietypowego wokół mnie. Jeśli co jakiś czas będziemy robić taki reality check, właśnie bardzo wiele osób wykorzystuje do tego swoje ręce, nie? Żeby spojrzeć po prostu na ręce. I jak robisz taki reality check w rzeczywistości, to prędzej czy później zrobisz taki reality check we śnie. I wtedy się zorientujesz, że coś jest nie tak. Aha. Najwyraźniej śnie. No i co? Tak naprawdę to wszystko można by streścić do tego, że świadomość jest kluczem. I tego sobie życzę, tej świadomości, żeby o tym nie zapominać. Już o tym mówiliśmy, zdaje się, w poprzednim odcinku, że najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, żeby o tym pamiętać, bo ludzie dookoła niestety najczęściej w ogóle o tym nie wiedzą, więc kiedy człowiek jest zanurzony w tym materialnym świecie, a jest przez cały czas, nie ma innego wyboru, no to po prostu bardzo łatwo jest popaść w nieświadomość z powrotem, nie? Tak na przykład jest w moim przypadku. O, regularnie odkąd się urodziłam, to miewam jakieś tam chwile przebudzenia, że tak ujmę, otrząsam się z tego snu, ale na niewiele się to zdaje, bo chwilę później znowu sobie drzemię na jawie. Nie bądź jak ja, bądź świadomy. No i to wszystko. Także pozdrawiam.